Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i strzał startera. Poszły dzieci, poszły, biegną. Jedni biegną dokładnie i pomału, jedni biegną bez opamiętania szybciutko. Za chwilę ich będziemy tu witać na mecie. Cały czas pamiętajmy, żeby te nasze pociechy dobiegły bezpiecznie. Bardzo proszę, żeby odsunąć się metr od tej linii mety, bo dzieci wbiegną tutaj rozpędzone i już mamy zwycięzcę numer dwieście trzy, drugi dwieście dziesięć, dwieście osiemnaście. Przy wydatnej pomocy koleżanek albo rodzeństwa. Jeszcze kilka osób mamy na trasie. Tutaj mama z córeczką biegnie i tutaj rywalizują do końca. Zobaczcie, jaki zacięty pojedynek. Numer dwieście szesnaście, reprezentantka Wodzisławia Śląskiego, z tatą biega na metę. Jeszcze kawałeczek, tak, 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 przekroczył linię mety.